Witajcie w świecie Nexo, z tej strony LEGO Fanka, a dzisiaj czas na potworną potyczkę kosztującą czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Możecie ją znaleźć w prawie każdym kiosku, także zacznijmy. Wydawnictwo Ameet zrobiło mi dzisiaj taką niespodziankę, bo nawet nie wiedziałam, że w kiosku jest ta książka, a tak patrzę, jest, to biorę, będę Wam recenzować, a powiem Wam, że zawartość jest bardzo ciekawa, bo to jest ta twarda okładka, czyli znajdziemy tutaj komiks, ale te komiksy są dużo ciekawsze niż te w magazynach według mnie, oraz opowiadanie i dużo zadań, a oczywiście są też rozwiązania różnych zadań i możecie świetnie się bawić, a jeszcze do tego jest konkurs. Gargulec został zapakowany w przezroczyste opakowanie. Broń figurki bardzo przypadła mi do gustu, ma ona aż cztery pioruny oraz ciekawy element, dzięki któremu są robione takie małe skalne potwory. Wystarczy tylko dołączyć element z nadrukiem. Sama figurka wygląda równie ciekawie, ma krótkie nóżki, niestety bez nadruków oraz nowy tors, bo nie miałam jeszcze takiego torsu, a wcześniejszy majowy był inny. Pokażę Wam to pod koniec w podsumowaniu. Niestety figurka troszkę ugina się pod swoimi skrzydłami, które są dla niej za duże. Obiecane porównanie, czy warto kupić tą książkę? Moim zdaniem tak, zawartość jest dosyć ciekawa, a co dopiero figurka, która jest według mnie nawet lepsza od tego majowego gargulca. Także przemyślcie to i wybierajcie się do kiosków, póki jeszcze jest, bo zaraz nie będzie, a warto. Cześć!